Dzień dobry, szczęść Boże. Nazywam się Leticia i jestem z Olsztyna i od 13 lat jestem we wspólnocie Córek Miłości Miłosiernej. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć taką bardzo prostą historię związaną właśnie z tymi filmikami, które zaczynamy nagrywać. Kiedy siostry powiedziały mi, że szybciutko, szybciutko mamy spotkanie, musisz iść, bo przychodzi odpowiedzialny za nagrywanie filmików, za Boże przypadki i jesteś jedną z tych sióstr, które ma w tym brać udział. Mówię, a tak, ja, no to szybko zebrałam się, bo byłam pocona, gdzieś tam rzeczy porozrzucane. No nic, no to idę, no wołają mnie, to idę, nie? No i idę, siadam, no i <clears throat> i tłumaczą nam, na czym to będzie polegać, że będziemy nagrywać, dlaczego, jak to wygląda, jak to będzie wyglądało technicznie. No i tak sobie ja w tym czasie rozmyślam, nie? I pytam Pana Boga, mówię, Panie Boże, po coś to musi być, prawda? Po coś to musi być? Bo przecież tyle mamy zajęć i tu jeszcze kolejna rzecz. No zdziwiłam się trochę, nie? Zdziwiłam się trochę, że to ja, że ja też jestem jedną z tych sióstr. Ale mówię, ale jakiś w tym twój plan musi być, nie? Coś w tym musi być. Chyba się czegoś muszę nauczyć, co? Chyba z tego jakaś coś przyjdzie, nie? I w tym momencie Pan Bóg usłyszał moje słowa. <laughs> Także jeśli masz wątpliwości, czy Bóg słucha, to słucha i na pewno. Bo w tym momencie właśnie patrzy na mnie, spojrzał na mnie bezpośrednio ten odpowiedzialny i mówi, a no właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że te filmiki mają być krótkie i musicie się nauczyć mówić zwięźle. <laughs> I zaczęłam się śmiać, bo to jest właśnie to, nad czym ja muszę pracować. Także będziemy się starać wspólnie. <laughs> I Bóg słucha, Bóg słucha i w każdej sytuacji i zawsze. Dlatego zapraszam Cię, żebyś Ty też się przekonał o tym i zaczął z Nim rozmawiać i usłyszał też Jego głos.